Znalazłam azjatyckiego rekordzistę, przynajmniej do tej pory. Zielona balowa sukienka. Zgadnijcie, na ile ktoś ją wyceni. Tak dobrze widzicie, na dziewięćset złotych, a co ciekawsze, sto siedemdziesiąt dwie osoby są nią zainteresowane. Mówię co ciekawsze, ponieważ prezentuje się ona w całości i zainteresowałam się z nią ze względu na to, jak wygląda. Czyli niska jakość wykonania, jakiś dziwny materiał przypominający firanki z domu mojej babci i aplikacje wyglądające jak kradzione z wieńca pogrzebowego. Nie pasowało mi wykonanie i jakość do ceny. Zupełnie. Zastanawia mnie też, kto mógłby chcieć ją kupić. Ale to już czyjś gust, więc nie, nie dyskutujmy o tym. Chociaż wygląda tandetnie i tanio. Do sedna, więc rzuciłam jej zdjęcie w Google Graphic i dostałam taki oto rezultat. Tutaj obok mojej głowy się wyświetla link przenoszący do AliExpress, więc kliknęłam w niego. I niestety ku mojej rozpaczy, złamanemu sercu i duszy nie dowiem się nigdy, ile ona kosztowała, ponieważ przedmiot jest już niedostępny. Więc można wytłumaczyć wysoką cenę na Vinted tym, że to był unikat, aczkolwiek bardzo, bardzo chciałabym wiedzieć, ile ona mogła kosztować na AliExpress, jak była dostępna. Może ktoś z Was zgadnie jej oryginalną cenę.